Wieże pillagerów po 5 latach w końcu potrzebują remontu! Dlatego zmuszę dzisiaj, znaczy poproszę dzisiaj o to 10 losowych widzów. Problem w tym, że będą mieli na to tylko jedną godzinę. Co z tego wyjdzie? Już się boję. Zostaw suba, a my lecimy. Mamy to! Pillagerowie w końcu zasłużyli na remont! Tyle lat wierzenia biednych żelaznych golemów się w końcu opłaciło. Dzisiaj dostaną nową wieżę! Albo nawet 10 i będą sobie mogli wybrać najlepszą. Co wy na to? Bo ja na przykład na to jak na lato lecimy! Pozostała jedna godzina do końca. To jest czas na remont, nie ma tak prosto w życiu. Proszę pana, na ogłoszeniu było, że pan robi remonty w jedną godzinę i co pan na to? Okej, widzę, że gościu przygotowany. Co to jest? Typ, co jakieś kity admina ze sobą wziął bez jaj. Dobra, więc mamy tu mocnego zawodnika, co inni na to? Tak, ścięcie tego buszu to jest dobry pomysł na start. Halo, przepraszam bardzo, to miał być remont, a nie totalna rozruba. Nie no jasne, ale można i tak. A więc podczas gdy niektóre remonty są tak samo bardzo zaawansowane jak tamten, chciałem powiedzieć, że nie, ale <laughs> wszyscy idą po całości. O, tu będzie chyba nowocześniej, co nie? Blusz mi tylko tu teraz nie pasuje, mordo. Wracając, jaka jest definicja remontów? <laughs> Uwaga! Remont, przywrócenie wartości użytkowej maszyny, urządzenia, budynku przez częściowe lub całkowite usunięcie. Oj, całkowite, okej, zwracam honor. Nie, chwilę, całkowite usunięcie zużycia fizycznego. Terapie, mój drogi, powiedz mi, czy cała ta wieża według ciebie była tak zużyta, że trzeba było ją... No, może kto to wie? Znaczy zawsze lepsze zniszczenie niż zakopanie w piasku. Minęło dopiero 5 minut, a ja już nie mam pojęcia, co wy robicie. <laughs> Weźcie mnie stąd. No popatrz, a to co to za zmiany? Ty, mordo, Warden to jest totalnie inna ekipa. Chodź, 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 posłuchaj, tak wygląda pan Pillager, co nie? A tak wygląda pan Warden, któremu właśnie robisz bazę. Problem w tym, że remontujesz bazę tym oto paniczom. Gwarantuję ci, ten pan nie lubi tych panów, oni się będą bić. Ja może jednak nie, chwileczkę, czy oni się lubią, czy oni się nie... O nie? Nie, oni się bardzo nie lubią, oni się okropnie, oni się nienawidzą! No tak, no jak mamy już dowód rzeczowy, to jeszcze coś zamierzasz z tym zrobić? Okej, jak nie, to nie, ja cię z nim zostawiam. Wow, dzień dobry, wieżyczko! Co tu się zaczyna dziać z tymi wieżami? Przychodzi wszelkie pojęcie. Ja się ładnym daszkiem jaram, a tu powstał grzyb. <laughs> No i kolejny, znaczy nie grzyb, tylko kościół. Chyba to nie wiem, to nie jest kościół, nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda jak kościół. Co się dzieje z tymi wieżami, to ja nie mam pytań. Dosłownie mówiąc o remoncie, myślałem, że dodacie jakieś inne kolory ścian, czy coś w tym stylu. A wy je do Niemiec sprzedaliście. Co? Okej, ja nie chcę nic mówić, ale faktycznie pillagerowie mają coś z Niemców. Tak troszeczkę, taki vibik, co ty, zostaw go. W ogóle już się nie mogę doczekać, aż gościu zobaczy swój nowy dom. <laughs> Ja bym się cieszył, kto nie chciałby mieszkać w wielkim muchomorze? Znaczy na pewno osoby, które wybrałyby mieszkanie w nowoczesnej wieży pillagerów. Dobra, zaczynam rozumieć, po co był ten remont. Ty podrzucił tradycję, normalne wieże.
I normalnie sobie wieżowiec postawił, czemu by nie? Dobra, tyle, że mordeczko musimy pogadać o kilku rzeczach, bo tak, nadal twoją wieżę będą zamieszkiwać oni, więc potrzebują jakiegoś takiego miejsca z góry, żeby móc strzelać, bo specjalizują się w strzelaniu kuszą. Oprócz tego to co jeszcze ciekawego było w tej wieży, no? Ładne widoczki, że można było patrzeć, gdzie strzelać i gdzie są wioski najbliższe, to jest najważniejsze. I to, że z twojego wieżowca ładne widoczki będą, to ja nie zaprzeczam. Ale ja bym tu jeszcze jakieś miejsce do kuszy dodał, mordo. Chyba że to jest tak nowoczesne, że to w pełni zautomatyzujesz, spoko. No to wtedy czekam na jakieś armaty czy coś. Podoba mi się, jak bajkowo się to zrobiło. Totalnie każda z nich ma inny klimat. Od takich bardziej tradycyjnych po kościelne. <laughs> Powiedz mi, że to nie jest kościół, proszę. Dzień dobry, czy tu się składa ofiary? Dobra, idziemy do góry. Jeśli nigdzie więcej nie będzie krzyża, to może to nie jest kościół. Może świat jest uratowany. Żeby pillagerowie w kościele mieszkali. Do czego to doszło? Nie, to chyba tylko ten krzyż do góry jest taki trochę podejrzany. Reszta póki co bezpieczna. No tutaj też taki wajbik magicznej wieży i różowe namioty. Doknesowi mi się spodobało. Problem w tym, że Doknes tu nie będzie mieszkał, nie wpuszczę go tu. Ale tu się przytulnie w ogóle zrobiło, co jest? I co to za najazd? Przepraszam bardzo! Jaki najazd? Co ty gadasz? Gdzie niby? W jakim miejscu? Dlaczego oni atakują swoje własne wieże? Okej, mordo, co ty tu robisz? To jest zły pomysł tutaj przebywać. 10 wież pillagerów, a ten tu przyszedł jak gdyby nigdy nic. Ja wiem, że grzybki wyglądają zachęcająco, ale uciekaj stąd! Co to za nowa broń? Kusze już nie wystarczają? Tego mi brakowało, żeby się na czołgi przenieśli, no. A i to jeszcze ta niemiecka wieża, no kurde bele, no a jak? Tajemniczy pokój. Dlaczego w niemieckiej wieży jest tajemniczy pokój i dlaczego jest cały różowy? Są pytania, na które lepiej nie poznawać odpowiedzi. Tak samo jak chyba nie chcę wiedzieć, co jest w tej piwnicy, wiesz, mordo? Naprawdę chyba nie chcę wiedzieć, co jest w tej piwnicy. Lepiej zobaczmy, co tam w naszym ładnym daszku. Jakby to były zawody na największe dachy, to może byłbyś w top 3 w tym odcinku, ale to nie są zawody na największe dachy, to są zawody na wieżę. I co jak co, remont wydaje się być udany. Po starej wieży nie pozostało już praktycznie nic. O nie, albo jednak nie! Uratowała się jedna ostatnia deska! Ja mogę czynić honory, mogę to zrobić, zniszczę ostatnią deskę, która była ostatnią pamiątką po tej starej wieży, która w tym miejscu stała. Albo jednak nie jest tego więcej. Nie ma! Koniec! Nul! Zniszczyłem wszystkie pamiątki, wiesz co teraz z nimi zrobię? Nie mam pojęcia, co z nimi zrobię. Co mogę zrobić z trzema deskami? O, rzeźbę zrobię. To jest rzeźba krokodyla. Tak, to jest krokodyl. A co my tutaj mamy? Ciekawy pomysł na remont, nie powiem. I ze wszystkich remontów, które póki co widziałem, ten jest najbardziej remontowy. W sensie tu się naprawdę niewiele zmieniło, oprócz tego, że wszystko stało się białe, ale czy to źle? Nie. Na tym w sumie polega remont, że wszystko jest tak jak było, tylko że remont. Nie to, żebym narzekał na wielkiego muchomora. Nie no, gdzie? Ale to, co mnie ciekawi, to to, czy w tym remoncie naprawiłeś największy błąd każdej wieży pillagerów. Nie wiem, czy kojarzycie, ale w oryginalnej wieży pillagerów, kurde, bele nie mam już takiego oryginału, żeby wam pokazać, jest taki błąd, że po jednej stronie jest niesymetrycznie i brakuje chyba tutaj bloku, jeśli dobrze kojarzę, gdzieś w tym miejscu. No i jak ja bym robił remont, to by była pierwsza rzecz, którą chciałbym naprawić. O nie, o nie, nie naprawione! Co to za remont, jak tu nadal brakuje tego bloku? Moje serce krwawi.
<laughs> Gościu zamienił wszystkie bloki na białe, ale nie naprawił jednego największego błędu, który boli mnie za każdym razem, kiedy widzę wieżę pillagerów. Tom, proszę, zrób to! Korporacja Pillager zajmująca się opieką bezdomnych do... O, lala, dobra, cofam to, co mówiłem, przepraszam. Ja nie wiedziałem, że pillagerowie są tak wielkoduszni, no miło, miło. Jak to się mówi o pillagerach? Wielkie serca, wielkie wieże, ale w McDonalda tutaj to ja nie wierzę. Nie, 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 ja po prostu nie dowidzę, nie ma opcji, to są tylko jakieś zwidy, że pillagerowie otworzyli swojego własnego wardenowego McDonalda. To już dręczenie zwierząt, co? Aha, z jednej strony takie rzeczy, a z drugiej dbają o dorsze, tak? Coś tu mi się coraz bardziej zaczyna nie zgadzać. Jeszcze jakieś niespodzianki na mnie czekają. O, uwolnił się ziomeczek, gratulacje. Ej, nie, tu chyba w ogóle historia jest trochę bardziej pogmatwana. Czy ta wieża została uratowana i przejęta przez żelazne golemy? Chciałbym, proszę, niech to będzie prawdziwa historia. Ej, ale czy w ogóle wiecie, że zostało już tylko 5 minut, a ja widzę ze sobą kolejnego... Nie, nie, nie wierzę, nie, ja wychodzę po prostu, do widzenia, żegnam, miło było i się skończyło. Nawet tu, naprawdę, tak? No nie, no proszę, po co wam to? Nie, proszę, nie. To miał być normalny odcinek, co się stało w ciągu ostatnich 2 minut? To są flagi i loga, których dzisiaj potrzebujemy. Ja już mam podejrzenie, jak tylko widzę żółty kolor w tej serii. A w ogóle udało się, wieżowiec ma tarasik, ale trochę mało jak na godzinę budowania, chyba że coś jest pod ziemią. O tym przekonamy się niedługo, póki co widzę tu tylko dorsze. Można i tak, kurde bele, jakbym był pillagerem, to chyba chciałbym mieszkać w grzybie. Jakby for real, nie? Pomyślmy sekundę. Misją wieży pillagera jest chyba to, że być ukrytą gdzieś tam w głębi lasu, ale jednocześnie mieć dobry widok, więc taki wielki grzyb wydaje się być całkiem dobrą skrytką, przynajmniej w biomach, gdzie są grzyby. W jakich biomach są grzyby? W dwóch biomach są grzyby, dobra, nieważne. Ale wardenowego McDonalda też trudno schować. Przekonamy się o tym za 3, 2, 1. Koniec czasu! Koniec budowania! Nie umiem liczyć. Dzień dobry, witajcie w kościele. A przynajmniej taka jest nazwa robocza naszej pierwszej wieży. Nie jestem pillagerem, ale mogę stwierdzić, że raczej by im się to chyba spodobało. No może pomijając fakt, że średnio lubią golemy, a one właśnie przejęły tę wieżę. No, kto to wygra? Kto to wy... Okej, dobra, już rozumiem. W takim razie oto wieża golemów. Nie dziwię się w sumie, że w środku opuszczona, bo w jaki sposób golemy miałyby przejść przez te dwie kratki? Nie mam pojęcia. Dla nich drzwi musiałyby być co najmniej takie. Ale pomijając ten mały szczegół, w środku jest opuszczenie. Ktoś to w ogóle przerobił chyba na bazę. Nie wiem, czy to byli pillagerowie, czy nie, ale najważniejsze, że już nie są. Ej, możemy wejść nawet na dach. Mocno i to się nazywa wieża widokowa, chyba najwyższa ze wszystkich. Kościół zaliczony, lecimy dalej. Ciekawe, co pillagerowie powiedzieliby na mieszkanie w bardziej bajkowej krainie. No, ich centrum szkoleniowe też przeszło niezły upgrade. A wszystko to zbudował Pepe Pan Papryka. Pepe Pan Papryka. Fajne. W środku trochę pusto, powiedzmy, ale wcześniej też było pusto, więc no, nie jesteś od remontu, żeby robić też środek, co nie? To niech sobie tam urządzą, jak tam lubią. Najważniejsze, że jest potencjał. I to całkiem spory. Piękny jest ten daszek, naprawdę. Bruno, mówiłem ci już, że to połączenie nie ma prawa bytu. Dokąd ty strzelasz do...
Do dorszów mi strzelasz, no chyba cię pogięło! Jedzenie wardenów jeszcze podpisane. Czy ciebie też Bruno powykręcało na trzy strony? Jakie jedzenie wardenów? Przecież to gdzie są pillagerzy? Tu są pillagerzy! Co wyście z nimi zrobili? Okej, to miejsce ma o wiele więcej tajemnic niż myślałem wcześniej. Jak wy się tu zmieściliście przez tą klatkę schodową? LOL! Mordo, jesteś za duży, żeby wchodzić tymi schodami! Nie mam więcej pytań, no może oprócz tego, co to tu robi? Wróćmy do rzeczywistości i do miejsc, w których naprawdę villagerowie chcieliby mieszkać. Vegas to jest jedno z nich, zgadzam się. Czy wygląda solidnie? Tak. Czy wygląda niebezpiecznie? Jeszcze jak. Nic w środku nie ma, nieważne, nie musi być. To miał być remont do stanu surowego. Jest, jest. A nawet patrząc na to mam wrażenie, że stanu bardzo surowego. Surowo to ja bym się bał tu w ogóle podchodzić, żeby nie umrzeć od samego patrzenia na tą budowlę. Od kiedy oni trenują na smokach? Przecież tam zawsze były dynie. <laughs> No nie wiem, nie wiem. Wszystko przeszło solidny upgrade i stworzyła się z tego prawdopodobnie najsilniejsza struktura w całej grze. Bałbym się tego bardziej niż mansion. Na szczęście mamy też coś na poprawę humoru. Tom Jim. Oto, nie pytam, nie było tematu. Korporacja Pillager, opiekują się dorszami. Czy to nie jest piękne? No normalnie, no tego bym się po nich nie spodziewał. A jednak mają wielkie serca. Nikt nigdy o tym nie wiedział, jesteśmy pierwsi. Gdyby tylko tak duże jak serca mieli też umiejętności nieomijania pojedynczego bloku, który mnie będzie bolał już do końca życia. No cóż, tego bloku tam nie ma, ale oprócz tego jest całkiem sporo nowości. Nie spodziewałem się, że ta wieża w białej odsłonie może wyglądać tak dobrze. Świetna oferta w tym McDo... Co? Czy to był zamach? Wiedziałem, że z tą pracą jest coś nie tak! Za grzecznie to było, za grzecznie! Wiecie, gdzie jest grzecznie? Tu nie jest grzecznie. Co gdyby w Minecrafcie byli niemieccy pillagerowie? <laughs> Świetne pytanie, na które nigdy nie chciałem znać odpowiedzi. Ale dziękuję, Benek, bo pomogłeś nam poznać odpowiedź. Bezdomne dorsze, dlaczego ktoś chce spuścić na nie lawę? Nie mam pojęcia, ale mogę je uratować! Świat uratowany! Wy mi lepiej powiedzcie, co robią te lewitujące świnie nad czołgiem. Latają. A, no tak, no tak myślałem, nie? Okej, a w środku coś mnie czeka takiego, co bym nie chciał, chyba jest git. Mają całkiem spore zapasy dorszów, to miło, szkoda, że martwych. Ale pozostało mi ufać, że to oczywiście są ciała tych, co ze starości tutaj umarły dorsze, bo dorsze też umierają ze starości, byleby z miłej, starej starości, znaczy, co? Co ty tu robisz? Podejrzany jesteś, mordo, co to jest? Co to za jakieś tajne tabliczki, które zasłaniasz? Halo, proszę, proszę nie przesunąć! Nic tam nie ma, no jasne, na 100% nic tam nie ma! Tylko jakiś podejrzany typ ukrywa tabliczkę. A, naprawdę nic nie ma. <laughs> Nie było tematu, oto szczyt naszej wieży, są armaty dziwne, bo czemu by nie, są skaczące świnie, jeszcze lepiej. Jak gdyby tego wszystkiego było mało, to wszystko to jest jeden wielki McDonald's. Wiedzieliście, że w McDonaldach są piwnice? Bo ja nie. Ja w piwnicach McDonaldów mają więzienia. O, naciśnij, by uratować, o, wypuścić więźniów. Chodźcie, uratuję was, ziomeczki. Nie, nie tak uratować, nie chciałem ich też, nie! <laughs> A, w sumie uratowałem ich. Dobra, jest git, to zniszczyło tylko kraty, wychodzić mi stąd natychmiast. Benek, ty to masz jednak wielkie serce. Szkoda, że nie tak wielkie jak ten grzyb. Tak, wielki grzyb to jest ostatnia rzecz, której się spodziewałem w tym odcinku, ale Mamy to! Pan Sergiej na samym wstępie rozdaje cukier, to bardzo miło z jego strony. Ależ milusio jest w tym grzybku, o panie! Ale tego mi tylko brakowało, żeby pillagerowie stali się alchemikami. Tutaj piętro kaktusów, rozumiem, kaktusy są super, zgadzam się. A na samej górze mamy piętro dorszów, a więc kolejni pillagerowie, którzy kochają dorsze. Zgubiłem się już w tej fabule, ale buja. A do góry co? O, dzień dobry, pałka piękności. Co? Dobra, bo ja się gubię w tej fabule, wiesz? Typ, co mi jeszcze 100 stron każe kartkować. To fajnie. Nie musiałeś się chwalić, serio. I tak oto prezentuje się wielki grzyb. Chyba wolę wrócić do rzeczywistości. Te różowe namioty mnie zaintrygowały. Co prawda no Doknesem nie jestem, ale i tak mi się podoba. Czy to są znowu... Czemu kolejni pillagerowie mają mikstury? To jest złe połączenie, mówię wam. Oni sami w sobie są już zbyt OP, to jest przesada. Aha, boli. To może za 3 lata otworą. O, kolejne dorsze, tym razem jako dekoracja sufitowa. Czemu by nie? Byleby im się dobrze żyło, jest okej. Mamy tu jeszcze piwnicę, ale tego się trochę cykam. Dzień dobry! Co to? Co to jest? Działka numer 9, wieżowiec. Akwarium z pillagerami. Kto normalny robi akwarium z pillagerami? Dorsze cię potrzebują. Weź ten set i odkryj, co planują pillagerowie. Wejdź do akwarium z zakładnikami oraz pod zbiornikiem z pillagerami znajduje się właz do środka. Wejdź do niego, omiń zakładników i odkryj, co knują. Jestem gotowy. Dobra, widzę, że jestem porządnie ubezpieczony. Lecimy z tym koksem. Środek tego budynku odzwierciedla naturalne środowisko życia pillagerów. Najlepiej całych, nie wiem jakich całych, ale wbijamy. Let's go! Gdzie tu są dorsze? Gdzie mogę ich uratować? Dobra, w górę, lecimy! Spadaj stąd! Uratuję dorsze! Okej, dostałem kuszę, jest dobrze, lecimy wyżej. I kolejny boss, let's go! Spadaj mi stąd, mordo! Nie będziesz mi dorszów maltretować! Plan zagłady villagerów, nie przeglądać książek w biblioteczce, o nie, o nie! Księga kodów, villager równa się dorsz, ser równa się tapczan, Doknes równa się różowy, to ostatnie wiedziałem! Czyli to nie był plan zagłady dorszów, tylko plan zagłady villagerów! Ja to w sumie mogli sobie z nimi robić co chcą, bo mi tylko o dorsze chodziło, ale to i tak chyba dobrze, że ich uratowałem, co nie? A tym dorszom się tu chyba podoba. Chyba że to te dorsze są villagerami i on ich uwięził w tym miejscu, zamienił na dorsze. To wszystko miałoby sens. Co po to te wszystkie statywy alchemiczne dla magii, żeby zamienić dorsze na villager, znaczy odwrotnie. Za dużo pytań, za mało odpowiedzi. A przed nami ostatnia działka. Jakby ktoś nie wiedział, kto tu mieszka, to oni. Kurde bele, wcześniej tak na nią jakoś praktycznie nie patrzyłem, ale naprawdę jest kozacka. Jednocześnie lecisz do beczki, zachował kształt normalnej wieży pillagerów, ale zupgrade'ował ją tak, że wygląda totalnie inaczej. Trochę tak średniowiecznie, ale jednocześnie z przyszłości, ja nie wiem. Na koniec, na koniec, na koniec, na koniec. Co? Znaczy nie! Nie powinienem tego klikać! Przepraszam, nie chciałem! Dobra, zwiedzamy, póki wybuchnie! O nie! <laughs> Znaczy póki nie wybuchło. Cóż, życie, trzeba było nie dawać podejrzanych dźwigni. Kto by pomyślał, że ja to kliknę, jak jest podejrzana dźwignia, nie no gdzie? Czy oni tutaj mają kukły do testowania ze swoich własnych głów? To jest ultra podejrzane, mordo. O, i mają też na górze obserwatorium! I tron Pillagera na samej górze. Od kiedy dorsze współpracują z pillagerami? W sumie po tym wszystkim, co widziałem dzisiaj, mam wrażenie, że faktycznie coś może być na rzeczy. Jedne budują schroniska dla bezdomnych drugich, tutaj dorsze chronią pillagerów przed wejściem, a tu jeszcze zasiadają na wspólnym tronie. Dajcie znać, jaka według was jest ich historia. My widzimy się jutro, siema! Wow, no chyba że wbijesz na odcinek po prawej stronie. Sprawdziłem tam 10 rozwalonych seedów w Minecrafcie, które totalnie zepsuły generator świata. I wiesz co, przy okazji rozwaliły mój mózg, więc jeśli twój jeszcze nie jest rozwalony, to wbijaj i rozwal sobie go w ciągu 10 minut. Pff.